Możecie mi nie uwierzyć, ale skoncentrowałam się na swoim psie i zostałam wybrana.
Potężny sposób, prawda?
Świetny, bardzo dziękuję.
Myślimy, że warto poświęcić chwilę i porozmawiać o tym, dlaczego tak jest. Ponieważ gdy myślisz o swoim psie, to nie ma w tym żadnego oporu, prawda? To coś, na czym się koncentrując, od razu się otwierasz. Innymi słowy, w temacie swojego psa jesteś w pełnej zgodności ze swoją wewnętrzną istotą. Jak myślisz, ile masz takich rzeczy, w których jesteś w absolutnej zgodzie ze swoją wewnętrzną istotą? Jesteś z nią w absolutnej zgodzie w kwestii swojej wartości, swojej inteligencji lub wspaniałych rzeczy, które do ciebie przychodzą? Widzisz, do czego zmierzamy? Do rzeczy, o których tak wiele myślisz w stosunku do tego, czego naprawdę pragniesz. One wstrzymują cię przed zjednaniem. Ale kiedy masz coś takiego jak to, w stosunku do czego nie masz żadnego oporu, to jest zupełnie inaczej. Oczywiście nie każdy ma takie odczucia względem swojego psa. Ale jeśli ty tak, względem psa lub czegokolwiek innego, to jest to bardzo dobrym narzędziem, jak nam to właśnie zademonstrowałaś, aby wejść w stan zjednania. Wystarczy?
Nie, chcę więcej. Uwielbiam bycie tutaj, nas wszystkich i mój rozwój. I mam bardzo duży podziw dla mojego kontrastu, bo zawsze mnie zabiera dokładnie tam, gdzie potrzebuję pójść.
Podziw i docenianie to krok piąty, czyli uznanie jego wartości.
I moje pytanie dotyczy dostrojenia mojego doświadczenia w kroku piątym i
Pamiętacie, czym jest krok piąty? To ten, gdzie wracacie znów do kroku pierwszego, ale nie jesteście o to na siebie źli, ponieważ rozumiecie wartość kontrastu i wiecie, że prowadzi on do czegoś znaczącego.
czuję, że moje najpotężniejsze cechy zrodziły się z najbardziej intensywnego kontrastu.
Cóż, na pewno twój wir się bardziej zapełnił w jego wyniku, bo im silniejszy jest kontrast, tym silniejsze pragnienie trafia do wiru.
I zaczynam rozumieć, że nie muszę pozwalać, by kontrast urastał do takich rozmiarów, by otrzymywać to, czego pragnę.
Doskonale powiedziane. I możesz też dodać, że jeśli jednak urośnie, to nie ma to znaczenia.
To prawda.
Bo z czasem przecież możesz go trochę bardziej kontrolować. Inaczej mówiąc, może być wielki lub wzrastać stopniowo, ale wciąż jest korzyścią dla ciebie. I wszystko jest nadal zupełnie w porządku.
Dokładnie. I chciałabym dostroić swoje doświadczenie w kroku piątym, ponieważ widzę, że nie karcę się już za niego tak bardzo. Widzę jasność, jaką on wnosi. I chciałabym trochę popróbować wchodzenia bardziej w szczegóły z tą jasnością. Zazwyczaj koncentruję się bardzo ogólnie i uwielbiam to, że nie muszę nic z tym robić, bo wszystko jest już w moim wirze.
Zatrzymajmy się tu na chwilę, zanim wejdziemy głębiej w krok piąty. Przypomnijmy sobie, jaki jest krok pierwszy i jaka jest jego wartość. Bo krok piąty to powrót do kroku pierwszego, tylko tym razem już rozumiejąc go i nie robiąc sobie z tego powodu wyrzutów. Masz więc zrozumienie całości procesu. Więc jaki jest krok pierwszy?
Pragnienie, prośba.
Tak, krok pierwszy to prośba. Możemy więc powiedzieć, że krok piąty to prośba nawet o jeszcze więcej niż to, o co prosiłaś wcześniej. Bo chcesz z tego jeszcze więcej. Czy to nie jest to, czym jest rozwój? Czy to właśnie nie to jest ewolucją? Czy to nie tak właśnie wygląda ewolucja wszystkich gatunków? Czy to nie jest właśnie ten wieczny aspekt wieczności? Uznajemy więc tę wartość kroku pierwszego. Możesz nam więc podać scenariusz, w którym idziesz dalej, czujesz się dobrze, zarządzasz energią. Nie jesteś już tylko w kroku trzecim. Przez to, że pragniesz czuć się dobrze, krok trzeci to dla ciebie normalność. Osiągnęłaś w nim już mistrzostwo, czyli czymś niezwykłym staje się dla ciebie czucie negatywnych emocji. A skoro zazwyczaj nie odczuwasz już negatywnych emocji, to gdy taka się pojawi, to co ona oznacza? Gdy jest ten rzadki moment pojawienia się negatywnej emocji, co on ci mówi?
Mówi mi, czego pragnę.
Ta rzadka negatywna emocja pokazuje ci, że co stało się z twoim pragnieniem? Że rozrosło się ono i znajduje się w nowym miejscu, w którym ty nie miałaś jeszcze okazji praktykować swojej gotowości. Usłyszałaś to?
Tak.
I z pewnością chcesz praktykować swoją gotowość w nim, ponieważ w przeciwnym razie nie możesz zamknąć tej luki. Nie możesz zrealizować tego nowego pragnienia, jakie przyniósł ci kontrast. Naprawdę ważne, żebyś to zrozumiała. Więc skoro jesteś przyzwyczajona do czucia się całkiem dobrze, to jesteś w kroku trzecim i przechodzisz do kroku czwartego, gdzie czucie się dobrze to już nie jest chwilowy stan, tylko twój sposób bycia. I przebywasz w kroku czwartym, czwartym, trzecim, czwartym, czwartym. Czujesz się całkiem dobrze i nagle bum! Pojawiło się coś, o co się potknęłaś i upadłaś. Co to oznacza? To oznacza, że zrodziło się w tobie pragnienie. Pragnienie, które jest nowe i nie jesteś przyzwyczajona do nadążania za nim i twoja emocja mówi ci, że masz okazję zrozumieć, co twoja wewnętrzna istota o tym myśli, a o czym ty najwyraźniej nie myślisz w ten sam sposób. A wiesz, co to takiego w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków na sto?
Jeszcze tego nie mam. Zazwyczaj to jest właśnie to. Coś, czego pragnę, ale jeszcze tego nie mam.
I mogę to poczuć, bo to nowa jasność, nowy wzrost. Dostaję to, czego chcę i nagle pragnę czegoś, czego wcześniej nie pragnęłam. Nie praktykowałam więc jeszcze trwałej koncentracji na tym. I to jest coś, o czym chciałam porozmawiać. O wypełnieniu tej powstałej luki.
Pewnego dnia Esther odkurzała kredens, w którym było wiele pięknych rzeczy, które razem z Jerrym zebrali z wielu różnych miejsc. I wycierała szklaną półkę. Te szklane półki były osadzone na małych kołeczkach. I Esther nie zauważyła, że gdy tak wycierała i wycierała, to półka się przesunęła i praktycznie zsunęła się z jednej strony z tych kołeczków. Położyła więc na tej półce bardzo lekką ściereczkę, która jednak okazała się ostatnią kroplą, która przepełniła czarę. Półka spadła i pękła i wszystko na tej półce połamało się i spadło na półkę poniżej, która pękła i spadła na półkę poniżej, która też pękła, niszcząc wszystko na każdej z nich. Taka mała kaskada pękających i łamiących się rzeczy. Zdecydowanie więc coś, co można nazwać doświadczeniem kroku pierwszego. Ponieważ te wszystkie piękne rzeczy, które zebrali z tych wszystkich różnych miejsc, były teraz stertą odłamków szkła na podłodze. Jerry zajrzał do pokoju, bo usłyszał hałas i powiedział do Esther: nie ruszaj się. Bo wiedział, że jest na boso i nie chciał, by w panice nadepnęła na jakieś szkło. Powiedział: stój i nie ruszaj się. Wszedł do pokoju, podszedł bliżej i rozejrzał się, po czym się uśmiechnął i powiedział: o, dobrze, nowe pragnienie, coś nowego do kupienia. I to jest sposób, w który chcielibyśmy, żebyście do tego podchodzili. Czyli jesteście świadomi, że nie jesteście w miejscu, w którym chcecie być. Nie planowaliście czuć się w ten sposób. Ale nie ma się czym martwić, ponieważ z tego rodzi się coś, czego warto doświadczyć. To sprawia, że naprawdę chcemy ci powiedzieć, że twoja wewnętrzna istota często wzywa cię poprzez te doświadczenia, których myślisz, że nie chcesz, ponieważ są one ważne dla osiągnięcia tego, czego tak naprawdę chcesz. Czy to ma dla ciebie sens?
Tak. I wiem, że mówicie o tym cały czas i już dawno na to odpowiedzieliście. Jestem tu więc w zasadzie bardziej dla samej radości bycia tutaj, bo wiem, że mówicie nie tylko bezpośrednio do osoby na krześle, ale też do każdego w tym pomieszczeniu. Chciałabym pomówić więcej o procesie zamykania tej luki wibracyjnej, by dojść do manifestacji, ponieważ rozumiem koncepcję koncentrowania się na ogółach, ale chciałabym jednak móc bardziej wejść w szczegóły.
Widzisz, właśnie robisz w pewien sposób to, o czym droczyliśmy się z wami wszystkimi wcześniej. Czyli chcesz przeskoczyć do działania, żeby sprawić, żeby wydarzyło się szybciej. Czy nie wystarczy ci fakt, że jesteś w kroku piątym, co oznacza, że ponownie jesteś w momencie kontrastu, który powoduje, że umieszczasz jeszcze więcej w swoim wirze? Czy nie daje ci to satysfakcji?
Daję.
A masz zaufanie do tego procesu?
Tak, mam.
A wierzysz, że twoja wewnętrzna istota się tym opiekuje dla ciebie i że to dostaniesz?
Absolutnie tak.
A czy rozumiesz, że otrzymasz to wtedy, kiedy będziesz na to gotowa?
Tak.
A jednak myślisz, że jak trochę bardziej się na tym skupisz, nie będąc gotową, to przyjdzie szybciej?
Czyli proces zamknięcia tej luki...
Czyli proces zamknięcia tej luki to odpuszczenie, zostawienie tego w spokoju, nie robienie z tego wielkiej rzeczy. Twój proces mówi, że negatywna emocja, którą obecnie czujesz, oznacza, że masz na ten temat inny punkt widzenia niż twoja wewnętrzna istota. Moja wewnętrzna istoto, pragnę poznać twój punkt widzenia na tę sprawę, ale najwyraźniej w tym momencie nie mogę tego usłyszeć, ponieważ jestem w kroku pierwszym. Ale mam z tym luz, ponieważ znam wartość kontrastu i dodawania do mojego wiru. I wiem, że już tam jest w nowym miejscu, bo wiem, że się rozwinęłam. I wiem, że nieodwołalnie do mnie przyjdzie. Zaraz, co ja powiedziałam? No tak, przecież nieodwołalnie do mnie przyjdzie. Już mi lepiej. To tyle, jeśli chodzi o zamykanie luki. Zaufaj procesowi. Ważną częścią kroku piątego jest niezłoszczenie się na siebie za powrót do kroku pierwszego. Esther często się z tego śmieje. O kurde, znowu się potknęłam. Nikt nie patrzy? Mam nadzieję, że nikt nie widział. No nic, oto jestem znowu tutaj. Ale czy rozszerzanie się tego, czym jesteś, nie jest warte odrobiny kontrastu? Powiedziałaś, że tak, gdy podjęłaś decyzję, by się narodzić. Żadne z was nie powiedziało, nie chcę iść. Nikt z was nie powiedział, pójdę, ale zabierzcie cały kontrast z drogi, a ja się tylko ponapawam tym, co zostało już stworzone, ale sam nie będę tworzyć. Ponieważ rozumieliście skończoność tego. Byliście podekscytowani możliwością nowych myśli. Czy myślicie, że doświadczyliście kiedyś czegoś, co moglibyśmy nazwać doskonałym punktem tworzenia czegoś, na czym ci zależy, w którym czujesz, jakby wszystkie drzwi się dla ciebie otwierały?
Gdy czujesz, że wszystko wiesz i jesteś we właściwym miejscu i czasie i po prostu czujesz się świetnie, a cały świat zdaje ci się sprzyjać. I spotykasz ludzi, w towarzystwie których czujesz się świetnie, a wasze konwersacje są zaskakująco cudowne i czujesz się po prostu błogosławiony, a kolejne nowe pomysły wciąż płyną. I gdy zupełnie nie czujesz braku tego, co dopiero ma nadejść, a raczej pełną świadomość i docenienie dla tego, co właśnie się wydarza. Czy jesteście tak bardzo fizycznie ludzcy, że chcecie po prostu to przeskoczyć? Czy chcecie przeżyć to wraz z nami na poziomie potężnej, rozkosznej wieczności? Czy nie lubicie mieć świadomości, że jesteście wieczni? A to oznacza, że możecie wziąć udział w tej podróży przez manifestację i inspirację, która poprowadzi was od jednego momentu błogości do kolejnego. Nie chcesz, by to trwało w nieskończoność? Czy jesteś w stanie pomyśleć o stanie emocjonalnym towarzyszącym satysfakcji, zadowoleniu, radości, spełnieniu, poczuciu jedności, wartości, wdzięczności, ekscytacji, pasji, zainteresowaniu, miłości, pewności, pełnemu zrozumieniu? Innymi słowy, o przeżywaniu życia, doświadczaniu tych wszystkich emocji i rozsmakowaniu się w nich? To jest to, kim jesteś i po co przyszedłeś. Właśnie dla tych doskonałych punktów tworzenia. I by czasami zanurzyć się w czymś, co nawet w przybliżeniu nie powoduje uczuć tak przyjemnych jak te. Ale tylko po to, by wtedy powiedzieć: o, dobrze, nadal tu jestem, nadal żyję, nadal dodaję do swojego wiru i nadal się rozrastam. Nadal się staję, nadal się uczę, nadal zwiększam swoje zrozumienie. Czy wiecie, że jeśli zrozumiecie to, co przyszliście tu zrozumieć z większej części naszych słów, których dzisiaj wysłuchaliście, to momenty, gdy jesteście w kroku pierwszym, zmienią się dla was na momenty w kroku piątym? Będziecie mniej krytykować siebie i mniej krytykować innych, lepiej rozumiejąc, w jaki sposób rzeczy się do siebie dopasowują. Nie będziecie oczekiwać doskonałości od innych, tylko pozwolicie im być takimi, jakimi są, pozwalając prawu przyciągania, by zabrało ich tam, gdzie pasują. Innymi słowy, przestaniecie brać za nich odpowiedzialność. Nie chcemy, żebyście brali na siebie odpowiedzialność za wszystko, co was otacza. Chcemy tylko, żebyście byli szczęśliwi. Nie prosimy was, żebyście zrozumieli nagle wszystko o wszystkim, tylko żebyście zrozumieli to, co tu i teraz.
I czy możecie myśleć o tym w jakiś sposób, który pozwoli wam czuć się z tym lepiej. A jeśli nie, to żebyście w jakikolwiek możliwy sposób odrywali się od tego, czy to przez spanie, medytację, pójście na spacer lub czasem poprzez zmianę tematu. My wiemy, kim jesteście. Nie tylko kim byliście przychodząc do tego fizycznego ciała. Nie wracamy do tej czystej esencji, która tu przybyła. Nie patrzymy wstecz. Patrzymy na wersję was w waszym wirze, którą zbudowaliście, odkąd tutaj jesteście. To rozszerzona wersja was, którą my znamy tak dobrze, a której wy często nie znacie. Nie znacie tej rozszerzonej wersji, ponieważ znacie tylko wersję, która to rozszerzenie wykreowała, ale nie poznaliście tej nowej. Aż do momentu, w którym na przykład poczujecie miłość do swojego zwierzaka i wtedy przez moment łapiecie przebitki tego, kim naprawdę jesteście. Tej osoby, którą cechuje łatwość wszystkiego, wiedza, miłość i satysfakcja. Ale jeśli uda wam się to podtrzymać przez chwilę, to więcej i więcej rzeczy, które były w twoim wirze, zaczynają cudownie was zaskakiwać w przeróżne sposoby, powodując, że czujecie większe zrozumienie oraz poczucie wartości i pewności dla dobroci, którą jesteście. To jest krąg życia, w którym przyszliście żyć. Nie przyszliście tutaj, by się zmagać i cierpieć, ani by udowadniać wartość swoją, ani oceniać wartość innych. Nie przyszliście tu, by wszystko mierzyć i sortować na bardziej albo mniej dobre. Przyszliście dla osobistej satysfakcji z układania swojego życia, aby toczyło się łatwo i pozwalania sobie wtedy na cieszenie się nim. I ten krąg kontrastu tworzenia i przyzwalania będzie utrzymywał was w szczęściu przez wszystkie dni waszego życia. A naszym pragnieniem jest, abyście jasnością dawanego przez siebie przykładu pomagali to zrozumieć również innym. To po to są również zwierzęta żyjące na waszej planecie, by wprowadzać równowagę energetyczną. Są czystą esencją czystej pozytywnej energii. Gdy je udomowiacie, przyjmują waszą energię i zaczynają zachowywać się trochę jak wy. Ale w większości łatwo się dostrajają, nie chowają urazy, niczym się nie martwią i często sobie drzemią. Podłączają się do tego, kim są. Przez większość czasu są w trybie odbierania i odnawiania. Nie zamartwiają się, nie próbują spędzać czasu. Nie boją się o to, co może się wydarzyć, więc często pozostają w swoich ciałach dłużej niż miały zamiar. Innymi słowy, są czystą, pozytywną energią, cieszącą się każdą chwilą swojego życia i stającą przed wami jako przykład, że wy też tak możecie.
Słowa na zakończenie seminarium. To dla nas zawsze wielka przyjemność być z wami w waszej fizycznej formie. A zwłaszcza wtedy, gdy znajdziemy się w gronie tak wielu ludzi z tak wielu różnych miejsc, z tak wieloma różnymi doświadczeniami, pragnieniami, przekonaniami i oczekiwaniami. Innymi słowy, zebrała się tu dzisiaj nasza ulubiona mieszanka ludzi. Ilość aplauzu, jaką właśnie zaprezentowaliście, pokazuje, jak jesteście zadowoleni z siebie. To taki wyraźny wskaźnik waszego zjednania. Rozkoszowaliście się tak, jak wasza wewnętrzna istota rozkoszuje się tym, czym jesteście wy, zarówno indywidualnie, jak i kolektywnie. Uchwyćcie to uczucie podczas tego aplauzu i spróbujcie je na trochę zapamiętać, ponieważ to jest prawdziwa esencja tego, kim jesteście. Tak bardzo dumni z siebie, doceniający to, gdzie jesteście i pełni uznania dla innych, którzy was otaczają, nawet z ich różnicami. To doskonałe nastawienie umysłu do wszystkiego, o co prosiliście i wszystkiego, co było waszą intencją, gdy zdecydowaliście się przyjść na ten świat. Mamy ten wielki zaszczyt znania waszej prawdziwej istoty, znania was i zawartości waszego wiru. I bardzo doceniamy życie, które was tam kieruje, bez zwracania uwagi na okoliczności, które to spowodowały. Z racji, że nigdy nie obchodzi nas uzasadnienie żadnej ze wspaniałych rzeczy, które stworzyliście, łatwo nam jest wiedzieć, że stajecie się czymś więcej. I płyniemy do was przez cały czas, każdego dnia. Po prostu nasłuchujcie i wypatrujcie przebłysków. Nasłuchujcie, wypatrujcie i bądźcie wyczuleni na ich odczucie. A gdy je znajdziecie, to rozkoszujcie się nimi w pełni. Te wszystkie małe cudowności w waszych życiach. I mówcie do siebie o nich. Och, to było wspaniałe. Och, uwielbiam tę myśl, jest świetna. Och, widziałem to. Bardzo mi się podobało. Moje łóżko jest takie wygodne. Czuję się taki szczęśliwy. Innymi słowy, cieszcie się jak najdłużej każdym jednym momentem, który sprawił wam przyjemność. I wtedy patrzcie na to, co zacznie się pojawiać. Patrzcie, ale już nie w zdumieniu, tylko w stabilnym przekonaniu, że wprowadziliście siebie na tę ścieżkę celowego tworzenia. I wtedy nie ma nic, czym nie możecie być, czego nie możecie robić lub chcieć. Nie musicie się szarpać o nowe pragnienia. Wasze pragnienia są pełne i wyraźne. Teraz jest czas, żebyście przyzwolili na ich realizację.
My oferujemy naszą pomoc właśnie w taki sposób. Wasze emocje są teraz podniesione dzięki waszej chęci, by słuchać z nami w ciągu tych godzin. Co oznacza, że wasza wrażliwość na wasz własny system naprowadzania jest na nowym, bardzo wysokim poziomie. Więc w emocjach, które pojawiają się po tym zgromadzeniu, gdy tylko je poczujecie, doceńcie je i zadajcie sobie pytanie. Czy emocja, którą teraz czuję, jest emocją, jaką teraz czuje moja wewnętrzna istota? I jest duże prawdopodobieństwo, że będziecie wibracyjnie tak bardzo dostrojeni do tej samej długości fal, co wasza część niefizyczna, że wasz poziom bycia drastycznie się zmieni, a wraz z nim wasz punkt przyciągania. To oznacza, że każdy, kogo znacie, będzie miał inną relację z wami, ponieważ wy macie inną relację ze samym sobą. Spodziewamy się, że będziecie mieć wiele momentów głębszego zrozumienia. Relacje, które były kłopotliwe, staną się mniej kłopotliwe, a takie, które nadal są kłopotliwe, usuną się z waszego doświadczenia. Rzeczy, które są dla was ważne, znajdą się bliżej, a te, którymi się martwiliście, odsuną się na dalszy plan. Innymi słowy, wiele naprawdę dobrych zmian energii wydarzyło się dziś tutaj. Jesteśmy wdzięczni za rolę, którą odgrywacie w tym mistrzowskim doświadczeniu życia, które wszyscy wspólnie współtworzymy. Mówimy w imieniu planu niefizycznego, rozumiejącego wartość tego, co robicie i rozumiejącego trudności, jakie czasem macie, doświadczając kontrastów, którymi żyjecie. Ale obiecujemy wam, że używając wskaźnika szamba do wartości, to zawsze w kontraście jest wielka wartość, niezależnie od tego, jak to odczuwacie w danym momencie. Jest tu dla was wielka miłość, a my zawsze pozostajemy radośnie w waszym wirze.